Witam Was wszystkich, drodzy widzowie. Ten film to powstaje bardzo spontanicznie, bo chciałabym z Wami się podzielić swoimi przemyśleniami na temat, który niestety mnie dotyczy od wielu, wielu lat. Nikomu tego nie życzę. Nie życzę najgorszemu wrogowi. To jest jedna z najgorszych rzeczy, jaka człowieka może spotkać. Jest to coś, co niszczy człowiekowi życie i nie ma się nadziei w ogóle na to, że się z tego wyjdzie. Mianowicie przeczytałam w Polityce, że liczba otyłych ludzi przekroczyła na świecie 1 miliard. Na świecie jest już ponad 1 miliard otyłych ludzi. Jest mnóstwo otyłych dzieci. Kiedyś nie było tyle otyłych dzieci na taką skalę. No, oberwaliśmy rykoszetem za rozwój cywilizacyjny, bo w czasach, kiedy samochody były rzadkością, kiedy nie było tyle wind, to ludzie się wszędzie poruszali pieszo i zrzucali. I nawet jeżeli dużo zjedli, na przykład jak na Śląsku tłuste śląskie obiady, to w pracy to potem zrzucali na kopalni albo to wybiegali. A teraz przez to, że bardzo mało rzeczy się robi ręcznie i ludzie mają po 2-3 samochody i jedzenia nie trzeba przygotowywać, tylko mamy je w lodówce. Nie ma gdzie tego zrzucić, bo kiedyś nawet jak się dużo zjadło, to można było to zrzucić, a teraz... Ale nie tylko, bo uważam, i to nie tylko ja uważam, ale z tego, co czytam, jest to prawda, że miażdżąca większość przypadków otyłości, z tego, co czytam, to około 90% jest związana z psychiką. Jest to na podłożu psychicznym, bo jest taka choroba bardzo rzadka, że człowiek nie odczuwa sytości. No i się opycha, no bo czuje się ciągle głodny. No to trudno go obwiniać za to, to nie jest wina tej osoby, że ciągle się czuje głodna i się opycha i potem jest gruba. To nie można powiedzieć tej osobie, że ty jesteś grubą świnią, która ma słabą wolę, nie?
Nie można. I nawet jeżeli ta choroba jest bardzo rzadka, to wiadomo, nie wiemy, z kim mamy do czynienia. Może jednak trafiliśmy na taką osobę, tak? Ja też się spotykałam z różnymi komentarzami, na przykład w internecie kiedyś napisano o mnie, że jestem grubym, spasionym wieprzem. Mnie to strasznie boli mnie to, że nie mogę do teraz z tego wyjść. Nie mogę, to trwa nieprzerwanie tyle lat. Byłam szczupłym dzieckiem. Szczuplutkim. Niewychudzonym. Jadłam tyle, ile trzeba. Ani za mało, ani za dużo. Jadłam wszystko, jadłam. Cukierki, hamburgery, ale nie za dużo, po prostu raz na jakiś czas, bo nie odczuwałam takiej potrzeby. W ogóle. Po prostu był obiad, śniadanie. No zjadłam tyle, ile było trzeba i tyle. I o jedzeniu prawie w ogóle nie myślałam. I byłam szczupła. Moja waga była w normie. Aż w końcu miałam 10 lat i zaczęłam się z dnia na dzień opychać. Z dnia na dzień. Jedzenie mi zaczęło strasznie smakować. Straszliwie. Tutaj dziadzio Freud miałby używanie i zabrzmi to może komicznie, ale uwielbiałam to uczucie, jak miałam coś w ustach. Jedzenie, jak coś było w środku w moich ustach. To mi sprawiało satysfakcję. Nawet jeśli nie byłam głodna. A po co to mówię? Jak niektórzy z was mają konserwatywne poglądy, to ja znam wasze podejście do różnych problemów ludzi, że po co o tym mówić? Ja jestem introwertykiem, a ty jesteś psychicznym ekshibicjonistą. Po co o tym mówisz? To jest twoja sprawa. No nie. Nie tylko moja, nikt nie jest samotną wyspą.
I wielokrotnie ludzie, którzy mają jakieś problemy i o tym mówią przed kamerą, to ja często sobie myślę, ja wam serdecznie dziękuję. Ja wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście otwarci i o tym mówicie. Bo człowiek się czuje, że ktoś jeszcze w tym jest. Że człowiek nie jest sam, nie jest jedyną taką osobą na świecie. To już coś daje. Jest to forma pewnego mentalnego wsparcia. Wiadomo, nikt za nikogo nie schudnie. Nikt za nikogo życia nie przeżyje. Ale świadomość, że nie jest się jedynym człowiekiem na tej planecie z pewnymi zaburzeniami powoduje, że jest się na czym oprzeć w bardzo ciężkich momentach, kiedy nasze myśli idą w bardzo niebezpiecznym kierunku. Czy ja próbowałam z tym walczyć? Wielokrotnie. Przez te 20 lat, od 10 roku życia do teraz, to najwięcej, co mi się udało zrzucić, to 7 kilogramów w 2 miesiące. Jadłam wtedy wszystko. Wszystko, nawet hamburgera w McDonaldzie. Tylko się nie przejadałam i dużo chodziłam. Ale coś mnie przyblokowało. Zrzuciłam te 7 kilogramów, ale jeszcze zostało 15. I usłyszałam głos w środku, że co ci z tego, że 7 zrzuciłaś? Jeszcze ci 15 zostało. Nie osiągniesz tego. Nie zrobisz tego. Nie uda ci się. Po co się starać? No i się poddałam. No i kilogramy wróciły. Już się nawet boję stanąć na wagę.
To nie jest tak, że się zrzuci i już zwycięstwo, wiktoria. Nie. Trzeba się pilnować do końca życia. A im się jest starszym, tym przemiana materii jest wolniejsza. I poruszanie się jest trudniejsze, bo człowiek się starzeje. Także im jest się starszym, tym jest coraz gorzej. Przeraża mnie to, że skoro za młodu mi się nie udaje nic z tym zrobić, to nie wiem. Będę jak baryła wyglądać w wieku 40 lat chyba. To jest taki mechanizm jak przy narkotykach czy przy alkoholu. Obiecuję sobie, że nie będę się opychać, a tu nagle wystarczy drobny impuls i opycham się i potem sobie nie mogę tego darować. Jak to było w Małym Księciu, jak był pijak. Pijak pije po to, żeby się nie wstydzić, że pije. To na tej samej zasadzie. Ciężki problem. Bardzo ciężki. Człowiek jest w tym samotny, bo nikt za nikogo nie schudnie, a jeszcze potem komentarze, że jesteś gruby, ktoś, jesteś tłustym wieprzem. Jak zaczęłam tyć w wieku 10 lat się opychać i potem się opychałam coraz bardziej i coraz bardziej, to były komentarze otoczenia. Musisz ograniczyć jedzenie. Żresz. Nie potrafisz sobie żadnego reżimu narzucić. Zgadnijcie, jak to na mnie działało. Żarłam jeszcze bardziej. Jeszcze bardziej. Bo wszyscy mówili o skutkach. Nikt nie zastanowił się, jaka była tego przyczyna. Ja wiem, jaka była tego przyczyna. Nie mogę wam teraz powiedzieć. Ale wiem. Mówią, że świadomość problemu to pierwszy krok, żeby go rozwiązać. No i ja mam tą świadomość problemu, ale za cholerę nie idzie dalej, bo nie wierzę, że mi się uda. Przeczytałam niedawno artykuł, ale naukowy, nie popularno-naukowy, o tym, O psychice ludzi otyłych i tam było napisane, że bardzo często ludzie otyli mają w sobie pesymizm i brak poczucia własnej sprawczości. No i pasuje do mnie. Jeżeli się zmagacie z otyłością, to napiszcie proszę, co o tym sądzicie. Czy macie podobne doświadczenia? To jest takie przygnębiające, jest już ponad 1 miliard <laughs> grubasów na świecie. Jest coraz więcej otyłych dzieci, bo właśnie nie wychodzą na dwór, tylko siedzą przed tabletami, przed smartfonami. No i są karmione niezdrowym jedzeniem, bo tak jest łatwiej, a nie przygotować zdrowy posiłek. No i z otyłych dzieci wyrastają <laughs> otyli dorośli w większości przypadków. To jest, powiem wam szczerze, takie przygnębiające. Nie ma w tym żadnej nadziei. Żadnej. Nie ma w tym żadnego światełka w tunelu, że może być chociaż trochę lepiej. Nie. Grubasów jest coraz więcej i więcej. Ludzi, którzy ważą po 250 czy 300 kilogramów. Kiedyś tego nie było w historii. Waga 250 czy 300 kilogramów to jest perspektywa, to jest sprawa dopiero ostatnich 40 lat. Wcześniej nigdy w historii nie było takiego rozmiaru. Widziałam takie zdjęcie z XIX wieku, pod koniec XIX wieku, człowiek, który był reklamowany jako najgrubszy człowiek na świecie i pokazywany wtedy w cyrkach. Jak on wyglądał, jak na niego spojrzałam, pomyślałam sobie, cienki bolek, na oko około 150 kilogramów. Tylko wtedy bardzo ciężko było taki rozmiar uzyskać, bo samochody się pojawiły dopiero pod koniec XIX wieku i było ich kilka na świecie. Wszędzie pieszo albo konno. Nie było takich udogodnień cywilizacyjnych, nie było przetworzonej żywności, McDonalda. Także dzisiaj 150 kilogramów, mnóstwo ludzi ma taki rozmiar. I wygląda na to, że jest coraz, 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 coraz gorzej.
I ludzie umrą z powodu otyłości. Więcej ludzi umiera teraz niż z powodu głodu. Nie wygląda na to, żeby miało być lepiej. To też człowieka dołuje. Bo nawet jak się uda, a nie wierzę w to, żeby się udało, no to zawsze jest ta groźba, że się wróci do dawnej wagi. Tak bardzo często jest. Także najchętniej to by skoczyć do łóżka i się najeść, bo nie ma żadnej nadziei na to, żeby się poprawiło. No, mówię wam o tym, bo nie wiem, może ktoś ma z was podobnie. Ja wiem, że jestem osobą otyłą. Możecie mi o tym napisać, już tam były różne komentarze. Także chcę to powiedzieć, żebyście wiedzieli, że wiem, że jestem osobą otyłą, ale nie mam żadnej nadziei, że uda mi się z tego wyjść. Nie wierzę w to. Po prostu w to nie wierzę. Jest to coś strasznego. Człowiek czuje ten brzuch, nie może na siebie patrzeć w lustrze, ale nie wierzy, że się uda, bo najchętniej to byłoby po prostu zasnąć i na następny dzień się obudzić i ważyć 62 kilogramy. Ale tak się nie da. No i zazdroszczę wysokim ludziom, jak mają 1,80 m, 1,85 m. Ja bym chciała mieć tak gdzieś 1,72 m. To by mi pasowało, ale nie mam. Jestem mikrusem. Byłam jednym z najwyższych dzieci. No ale jak wiecie, tak to w życiu jest, że duże dzieci potem się kurczą, bo wszyscy je przerastają, a małe dzieci to potem podrastają. Wszyscy mi mówili, że o, taka wysoka, wysoka. Myślałam, że będzie już tak zawsze. Potem się skurczyłam. Potem w klasie, w gimnazjum, w liceum była tylko jedna osoba, która była niższa ode mnie. I zazdroszczę ludziom wysokim, bo to BMI się inaczej rozkłada, tak? Jak się ma 1,80 m, to można ważyć 80 kilogramów według tego BMI i nie ma się nawet nadwagi. Jak się ma 1,60 m, To się powinno ważyć 60 kg albo 5 kg w jedną czy w drugą stronę. A jak się już ma 80, to już się wtedy jest otyłym. Także bycie mikrusem nie jest <laughs> fajne. No i to tyle, co mam do powiedzenia. Może macie podobne przeżycia. Podzielmy się wspólnie naszym nieszczęściem. Pozdrawiam serdecznie.